Tam miałem być przedwczoraj. Tylko przedwczoraj to ja zrobiłem jeden wielki błąd. Bo ja se miałem nałożyć raczki. Dzisiaj nałożyłem se raczki i wiesz, co powiedziałem? Jak nałożyłem raczki, to powiedziałem wow. I teraz będę szedł tu. Tu jest mało strasznie. Lodem nie pizga, ale raczki dają radę. A, a wszedłem stąd. O, może tam dalej będzie lepszy widok. I tu są takie skały, ale tak tu pięknie, że musiałem nafilmować. O, i tak, a jeszcze jak tam wlizę, to jeszcze raz coś nafilmuję. No i taki tutaj widok mamy. Taki trochę gorszy niż z domu. Z okna. O, tam Caryńska za krzakami, a tam, a tam Gubałówka. A tam jest chatka puchatka i ja tam zaraz pójdę. Ja pierdzielę, ale widok. Nie. To. A tam to pewnie jaka tarnica albo co. O, i, i
Gdzieś trzy lata.
to myśmy się musieli spotkać tutaj.
Trzy lata temu.
Bo ja też coś w tym okresie.
No jeszcze się należało do P T T ku, ze szkoły się, z podstawówki się chodziło.
O, taki widok. A tamte góry to już pewnie ukraińskie.
To chyba tak, no. Tam już chyba. No to to jest stąd nie ma już daleko do Ukrainy, do granicy.
No nie, nie, nie.
To jest chyba sześć.
Jeszcze na tą stronę muszę nafilmować, żeby była pełna panorama.
O. A najbardziej, o, się zapadłem w śnieg. A najbardziej to lubię, patrzę jak ten, jak ten śnieg tak się błyszczy w tym słońcu. O. I tak tutaj ludzie siedzą, o, piją coś. Ja też zaraz idę do schroniska i później jeszcze nafilmuję na drugą, na drugą stronę. Może będzie jakiś fajny widok. Jeszcze raz Staryjska, tylko z drugiej strony. I tutaj tak, tylko jakaś chmura przyszła i mi zasłoniła słońce. Tam jeszcze świeci słońce. Tu już nie, ale to będzie taka mała chmura, ona zaraz sobie pójdzie. Tak myślę.
Lenka! Będziesz mieć karę!